Jak pan myśli, czym zawojowało świat, Polskę, za co pokochali ludzie właśnie MMA?
Zadawałem sobie to pytanie wiele razy i nie ma na to jakiej tam szczególnej, wyrazistej odpowiedzi, bo co? Nie, sam nie wiem. Ja pamiętam, jak pamiętam pierwszą imprezę KSW, jak robiło do kotleta w Marriotcie, tak to odbierałem, ale później się zorientowałem, że 99 bokserów na wyspach zaczyna walki do kotletów w restauracjach, pokazać się publiczności. Ludzie przychodzą, kupują bilety i część zysków idzie dla zawodnika i później kolejna impreza, kolejna impreza. Pamiętam, jak Mirek Okniński się dwoił, troił i tam to robił, bo to jest, tak by powiedzieć, ojciec polskiego MMA, czy to komuś pasuje, czy nie, ale tak jest. I dzisiaj jest to potężna, nasze KSW jest to potężną, naprawdę. Powiem szczerze, że chyba po UFC naprawdę w Europie zdecydowanie najlepszą organizacją, nie? Każdy się chce bić, niech się biją.